Siemaneczko, z tej strony GraczTV, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta, tak. Yy, to będą odcinki, które się będą pojawiały co tydzień. Co tydzień. Jedna osoba, nowy świat. T V. Przetrwania. Dobra. Trzy. Tym kliknięciem rozpoczynamy nową serię. Trzy, cztery. Tylko żeby to nie była zima, tylko żeby to nie była zima, tylko żeby to nie była zima, tylko żeby to nie była zima. Tylko żeby to nie była zima, tylko żeby nie była to zima. Nie zima, nie zima. Jest, to chyba nie zima. Nie, dżungla, ale tam mogło być gorzej. No, ej, osiągnięto, zdobyte. Dobra. Już lepiej. Fik. Dobra, to mogą być zombiaki, dlatego pokojowy. I żaden nam tu creeper nie wyskoczy. Dawno nie grałem w Minecrafta, ale mam głośną klawiaturę. Co to będzie? Kurde, nie. Dobra.
Dobra, to może tak, żeby ten odcinek nie trwał bardzo, bardzo długo. Dlatego mam pomysł, bo już są trzy minuty. Nie wiem, z jakiej beczki są trzy minuty. A ten odcinek nie wiem, gdzie piętnaście minut gdzieś trwał. Dlatego może się będziemy, zobaczymy, jak będę miał gdzieś stak drewna. No nie wiem, czy stak. Prawie dwa staki desek. I dzisiaj mam pomysł, żeby zbudować coś podobnego do domu, ale to nie będzie dom. Dlatego widzimy się za chwilę. Dobra, ja tu pójdę gdzieś coś znaleźć, jeśli się to da. No to będziemy się widzieć, jak już coś znajdę, bo coś tu długo już sobie idę i nic nie mogę znaleźć. Ale się nachodziłem, yy, trochę yy, zrobiłem narzędzia kamienne, yy, trochę kamienia pozbierałem. Yy, czy spotkałem tam dużo świnek. Obsesja świnek tam była po prostu. No i spotkałem, tu jest dżungla, a tu spot... Nie wracaj, nie tam, nie wolno wracać, jestem uzależniony od dżungli, bo chodziłem jak dziwny. Dobra, idziemy na przed siebie. Cały czas musimy się spieszyć, bo już idzie noc. Ale w nocy też zrobimy krótkie cięcie, bo nie będę z wami jak pierwszą noc spędzamy, bo najpierw trzeba zbudować domek. Bo już odcinek trwa pięć sześć minut. Co to było? Jak słyszeliście ten dźwięk, to... Okej. Ale głośno. Głośno. No.
Kurde, dobra. To zrobimy krótkie cięcie. Pierwszy ląd, coś oprócz dżungli. Musiałem trochę przepłynąć wody, bo od razu jak zrobiłem krótką przerwę, cięcie. U, dobra, tam nie zagłębiamy się. Tak, i spotkałem przyjaciół krówki, ale ich nie zabiłem, bo pomyślałem, że ja nie będę taki zły. Łopaty skorzystałem, tak, brawo, zobaczyliście, tak, brawo, zasłużyliście na punkt. Dobrze. Kurde, nie mówcie, że to będzie wyspa, bo zmorduję tą grę. Tam była wyspa. No. A coś taki dziwny biom strasznie. Czy tu będą jakieś... O, o, trzcina, trzci. Dobra, owce. Nie, po co nam owce? Mam pomysł. Jeśli nie znajdziemy przez minutę jeszcze jakiegoś lądu, zbudujemy się na wyspie. Och, dobre, prawda? Epicki pomysł. Epicki. Po prostu epicki pomysł. Po prostu taki epicki pomysł, że wam się tak podoba, bo lajkujecie te filmiki wszystkie z Kwausa, moje. Yy, moich było tylko jeden, dobra. I na to wyszło, że jeszcze piętnaście sekund i jeśli nie znajdziemy coś, to przez piętnaście sekund. Szybko, chciałbym coś fajnego znaleźć. Dobra, mam pomysł, tu zbudujemy dom. Głupie? Fajne. No, to budujemy tu dom. Dobra, <laughs> napisałem coś, bo sobie robiłem. Ja tu sobie szukam ukośnik. Jest. Dobra, y, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadzało, ale po prostu noc ciągnęła się i ciągnęła. A ja chcę jak najszybciej zbudować dom, a w nocy, jak każdy wie, budowanie domu jest dla trochę... Dobra.
Dobra, to może ja tu zrobię kontury i widzimy się za chwilkę. Takie tu kontury. Dobra, takie coś kontury, coś można powiedzieć. Domku. Kurde, jakie lagi! Tak, tu taki malutki, skromniutki domek. Dobra, to niech zostanie, bo i tak za... No kurde, no jakie lagusy z was. Tak, myślę o tobie, że ty jesteś lagiem. Ta lagiem. Lagiem to ja ci za chwilę pokażę, co to jest lagiem. Lagiem to jest jak dwa klocki na sekundę się wstawiają. Q, R, D, E. Dobra, już dziesięć kur. Pip, A, P, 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 R, P, N, P, P. Dobra. I mam na dzisiejszy pomysł, że dzisiaj odcinek będzie piętnastominutowy pod tytułem Jak budujemy dom pana GraczTV. Jak się domyślacie, tytuł, sam tytuł zapowiadał. I co tam było w tym tytule? Pierwsza część, pierwsza część. I jaki tytuł? Szukamy miejsca plus dom. No właśnie, tak. I ja myślę o tobie, ty gówniany klocku, co musisz się stawiać bez mojej zgody. Ty, mam ci palnąć? Mam ci, klocku, palnąć? Może zrozumiesz to, że ja mam swoje prawa i ja sobie nie życzę, żeby ten klocek się stawiał, jak ja sobie nie życzę. Dobrze? Dziękuję.
Dobra, taki mini biurowy dom, mini biurowy z łazienką y, od Bosch, y, z perfumami od y, Reserved. Jak są perfumy od Reserved, to dajcie mi znak, chętnie bym se kupił, wypróbował. Teraz jest czwartek! Czwartek, u nas jest czwartek, oglądacie to pewnie w sobotę. Dobra, i co powiedzieć, kończymy za dwie minutki. W środę będzie live za tydzień, tak, live. Pobudujemy sobie troszeczkę, ym, pozbieramy surowce. Będzie pierwszy live. Dobra, dom jest, to możemy zakończyć piękny filmik. A czekajcie, coś zabrakło. Akurat wystarczyło i mamy dom. No to dzięki, nara, papa. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, dzięki.